Jezusicek malusieńki, malusieńki, na sianku położony. Płace zimna wśród stajenki, wśród stajenki, Bóg na ten świat wcielony. A Maryjo popłakuje, Józef stary się turbuje nad chudobnością swego synecka. Nie płacz, panienko Maryjo, nucą janieli glorio, glorio.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, dzieci Boże, w uroczystość Objawienia Pańskiego. Dziś obchodzimy uroczystość Objawienia Pańskiego, zwaną w tradycji Świętem Trzech Króli. Należy ono do najstarszych świąt chrześcijańskich. Wiąże się nierozerwalnie z uroczystością Bożego Narodzenia, chociaż niesie ze sobą odmienność i różnorodność treści. W pierwszym czytaniu słyszymy słowa proroka Izajasza. I pójdą narody do Twojego światła, zaleje Cię mnogość wielbłądów, dromadery z Madianu i Efy. Wszyscy oni przybędą z Saby, zaofiarując złoto i kadzidło, nucąc radośnie hymny na cześć Pana. Przepowiednia spełniła się co do joty. Ewangelia mówi nam, że mędrcy przybyli ze wschodu do Jerozolimy i pytali króla Heroda, gdzie jest nowonarodzony król żydowski. Ujrzeliśmy bowiem jego gwiazdę na wschodzie i przybyliśmy oddać mu pokłon. Herod skierował mędrców do Betlejem. Znaleźli tam Józefa i Maryję z dzieciątkiem. Upadli na twarz, oddali pokłon i złożyli dary. Siostry i bracia, zapewne mędrcy nie znali języka, którym posługiwała się Maryja i Józef, ale przyniesionymi darami pokazali, kogo widzą w tym dzieciątku. Mędrcy przynoszą złoto, kadzidło i mirrę, skarby przynależne królowi. Złoto symbolizowało to, co piękne, chwalebne, wartościowe. Oznaczało godność Jezusa jako króla. Kadzidło było używane w świątyniach podczas składania ofiar jako symbol modlitwy. Oznaczało, że Jezus jest Bogiem. Mirra to balsam, którym namaszczano zmarłych, a dodany do wina wzmacniał je. Taki napój podawano skazańcom. To zapowiedź męki Pana i Jego pogrzebu. Objawienie Pańskie wskazuje na głęboki sens historii. Oto Bóg w Jezusie Chrystusie objawia się całemu światu. Przekracza granice miejsca i narodów, przekracza wszelkie ograniczenia. Mędrcy dzisiejszej Ewangelii są znakiem tego, że Bóg potrafi przemówić do każdego człowieka w jego własnym języku i potrafi znaleźć drogę do każdego człowieka. Do mędrców przemówił poprzez układy gwiazd, w których szukali wiedzy o przyszłości.
Dzisiejsze święto ma być odpowiedzią na pytanie, kim jest Chrystus. Pomocą w rozpoznaniu Chrystusa mają być trzej królowie. Przybywają do Betlejem, reprezentując świat pogański i ukazują nam prawdziwego, jedynego Boga. Chrystus nie ma być czczony jedynie przez naród wybrany, ale przez cały świat, który ma porzucić swe fałszywe wierzenia. Benedykt XVI w swej encyklice o nadziei, idąc za świętym Grzegorzem z Nazjanzu, tak komentuje tę scenę. W chwili, w której trzej królowie prowadzeni przez gwiazdę adorowali nowego króla Chrystusa, nastąpił koniec astrologii, gdyż od tej pory gwiazdy poruszają się po orbitach wyznaczonych przez Chrystusa. To nie żywioły świata, prawa materii rządzą ostatecznie światem i człowiekiem, ale osobowy Bóg rządzi gwiazdami, czyli wszechświatem. Święty Ignacy z Antiochii pisał, a był rok 108, w momencie, gdy magowie złożyli hołd dzieciątku, wszelka magia poniosła klęskę, straciły swoją moc wszelkie więzy złego. Kochani, oto dziś Bóg objawia się światu. Oto dziś poganie poznają prawdziwego Boga. Nasuwa się pytanie, jak to się dzieje, że pogańscy królowie przybywają z daleka i poznają Boga w małym dzieciątku, a tak wielu ochrzczonych go opuszcza. Przeżywają święta, ale zapominają, że ta mała dziecina to Bóg. Przeżywają tak zwaną gwiazdkę, ale nie mają do końca świadomości, do kogo ta gwiazda prowadziła. Mają kościół parę kroków od domu, ale do niego nie chodzą. Szał zakupów, porządki domowe, prezenty, Mikołaj, ale na modlitwę z dziećmi, spowiedź świętą i komunię już nie ma czasu. Wszystkim potrzeba nam dużo pokory. Tak wielu dziś kwestionuje Boga i chce postawić siebie w Jego miejscu. I za każdym razem człowiek przekonuje się, że bożki tego świata giną i z biegiem czasu ukazuje się ich małość i ograniczoność. Mędrcy mieli odwagę uznać w dziecięciu kogoś, kto jest znacznie większy od nich. Uczmy się od nich pokory i wytrwałości w dążeniu do celu. Jakże potrzebna więc jest dzisiejsza uroczystość, kiedy Europa od wieków chrześcijańska coraz bardziej zapomina o Chrystusie. Szerzy się neopogaństwo, niewiara wśród ludzi ochrzczonych.
Wielu ludzi, ongiś nawet bardzo gorliwych w praktykowaniu wiary, zaczyna dziś wierzyć, że Pana Boga nie ma, że ze względu na ich romantyczną miłość cudzołóstwo nie jest już grzechem. Wszak oni się kochają, a miłość jest najważniejsza. Usprawiedliwiają wybory swoich dzieci, wnuków, rodzice, dziadkowie i babcie. Iluż ludzi jest przekonanych, że Pan Bóg się do nich uśmiecha, jak w niedzielne przedpołudnie rodzinnie popychają wózki w supermarketach. Grzech już nie jest grzechem, co najwyżej słabością, błahostką, którą przecież dobry Bóg nie będzie się przejmował. Dlatego święty Jan Paweł II tak nalegał na potrzebę reewangelizacji, czyli ponownego odkrycia, kim jest Redemptor Hominis, jedyny odkupiciel człowieka. Siostry i bracia, trzeba nam się dużo modlić i pokutować za tych, którzy poznaną prawdę zdradzili, odeszli od niej i przypominać im poważną przestrogę z Księgi Apokalipsy. Bądź zimny albo gorący, a ponieważ jesteś letni, to wypluję cię z moich ust. Chrześcijanie wiedzą, co należy czynić, aby nie zginąć. Trzeba się mocno trzymać Jezusa Chrystusa. Tego imię za życia wypisane jest w niebie, komu chlebem powszednim jest ofiara z siebie. Przypominał rodakom książę poetów polskich, prymas, biskup Ignacy Krasicki. Spójrzmy na dziecię w żłobku. Oto królowie przybywają, by mu oddać pokłon. Przybywają, bo wierzą, że to dziecię jest jedynym wszechmogącym Bogiem. Całe stworzenie go wielbi, gwiazdy, słońce, galaktyki, więc i oni przyłączają się do tego uwielbienia. Trudno to pojąć ludzkim rozumem, że Bóg stał się człowiekiem. Wielokrotnie w naszej wierze czegoś nie rozumiemy. A czy mędrcy wszystko rozumieli? Oni mieli wiarę, która ich prowadziła do poznania prawdy. Wiara bowiem przekracza rozum, jest ponad rozumem i niejako uzupełnia to, czego rozum nie ogarnia. Bierzmy przykład z mędrców, którzy przynaglani wiarą wędrują z daleka, mimo iż nie rozumieją, to mają ufność w Bożą wszechmoc i miłość. Francuski filozof Paul Ricoeur, zapytany o stosunek nauki i wiary, opowiedział o jednym naukowcu, z którym był więźniem w obozie jenieckim w Niemczech. W kieszeniach ubrania nosił zawsze miniaturowe wydanie Biblii i jakieś dziełko matematyczne. I mówił: we mnie, w moim życiu stanowią one jedno.
Kochani, może warto na chwilę stanąć w zadumie przed szopką betlejemską i uświadomić sobie głęboko, że ta dziecina jest Bogiem. Oddajmy więc na wzór trzech mędrców pokłon temu boskiemu dziecięciu i uznajmy w nim Króla i Boga. W pewnej parafii podczas rekolekcji prowadzący ksiądz zaproponował specjalne nabożeństwo przyjęcia Jezusa jako Zbawiciela i Króla. Wystawił Najświętszy Sakrament i zaprosił każdego obecnego w kościele, aby podszedł przed ołtarz i zasypał dymiące się kadzidło na chwałę Chrystusa Pana. To było uznanie obecności Boga pod postacią chleba i oddanie hołdu Bogu jak trzej królowie. Inicjatywa przekroczyła wszelkie oczekiwanie. Wszyscy biorący udział w rekolekcjach garnęli się jak w Wielki Piątek do adoracji krzyża, aby przez okadzenie oddać chwałę swojemu Bogu. W wierszu Trzej Królowie ksiądz Janusz Stanisław Pasierb pisze tak. Jak przed wiekami tylko dla nich święto, wokół świat nijaki. Ludzie obojętnie patrzą na cudaków, za czym oni lecą w poprzek dróg zwyczajnych, złota smuga w niebie. A w szopce ja jestem królem czarnym, ja jestem ciemność gibka, ja jestem śpiew i taniec, ja jestem mirra gorzka, biały jak moje włosy, szary jak dym kadzidła. Przedstawiam sędziwą mądrość, dziecinna rączka dotyka mej głowy, moje skośne oczy wycięte są w masce, śniady jak złoto, które tutaj składam. Szmaragdem błyszczy moja tajemnica przed tajemnicą, która się objawia. Dary mówią, złoto, że jesteś królem, zapanuj nad sobą. Kadzidło, żeś kapłanem, ofiaruj co twoje. Mirra przyszłość wyraża, będziesz cierpiał, umrzesz. Czas gwiazdy, jeśli z nimi pod biczem naglących promieni, jeśli z nimi trzema, trzeba wziąć złoto, kadzidło i mirrę, a tu tandeta i pozłotka cienka. Z takiego dymu kaszel jak po sportach. Co jest naszą mirrą, może miłość gorzka zrobiła się późno. Trzeba się pospieszyć. Już nikną promienie. Kończy się czas gwiazdy, a niebo ciemnieje. Kto nas poprowadzi? Siostry i bracia, kto nas poprowadzi? Czy wiemy, dokąd zmierzamy? Mędrcy dotarli do Betlejem, gdyż pozwolili się posłusznie prowadzić gwieździe. Trzeba więc iść za gwiazdą, nie zrażając się odległościami i przeciwnościami, skoro mamy świadomość, że zaprowadzi nas do nowonarodzonego Jezusa.
Bóg daje nam i w dzisiejszych czasach nowe znaki i zależy tylko od nas, czy je potrafimy odczytać. Wymownym znakiem było nawrócenie się w 2019 roku anglikańskiego biskupa Gavina Ashendena. Ten angielski duchowny był kapelanem królowej Elżbiety II. Nawrócił się na katolicyzm i poszedł śladem innych słynnych anglikańskich duchownych, świętego Johna Henry'ego Newmana, kardynała Henry Edwarda Manninga czy księdza Roberta Hugh Bensona. Biskup Ashenden, mówiąc o swojej duchowej drodze, przyznał, że decydujące znaczenie w jego nawróceniu odegrał różaniec, a także refleksja nad cudami eucharystycznymi, które nigdy nie miały miejsca we wspólnocie anglikańskiej. W końcu dzięki świadectwu świętego Johna Henry Newmana zdał sobie sprawę ze znaczenia magisterium Kościoła. Siostry i bracia, z okazji dzisiejszej uroczystości Objawienia Pańskiego chcemy i my dokonać aktu wyznania wiary, powtarzając za Piotrem jego słowa spod Cezarei Filipowej. Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. Wyznanie naszej wiary daje miejsce dla Ducha Świętego, który przenika nasze serca i nasze życie. Uklęknijmy więc przed Jezusem i wyznajmy. Panie Jezu Chryste, klękam przed Tobą na znak, że uznaję Cię Panem i Zbawicielem całego mojego życia. Poddaję się całkowicie Tobie i Twojej świętej woli, abyś uczynił ze mną to, co zechcesz. Amen.
Słyszę z nieba muzykę i anielskie pieśni, sławią Boga ze sieną, do stajenki wieści. Nie chcę rozum pojąć tego, ani okiem dojrzeć tego, czy się mu to nie śni. Nie chcę rozum pojąć tego, ani okiem dojrzeć tego, czy się mu to nie śni.